Dziesiąta konferencja Mikołaj dla Managera już za nami. W tym roku zabraliśmy naszych gości w podróż do krainy wiecznej młodości i dowiedzieliśmy się wszyscy wiele, co zrobić, aby być szczęśliwym, pięknym, zdrowym.
Teraz, kiedy patrzę na pokolenie ludzi ode mnie młodszych, coś już jest nie tylko fajne, ale w języku młodych ludzi jest to super, jest to ekstra, jest spoko, jest wypas, jest full wypas, jest epickie i tak właściwie nie ma końca. I to bogactwo jest niewątpliwie cechą języka młodzieżowego i, i ja je sobie bardzo, ale to bardzo chwalę. Tylko apelując o, o to, żeby nie być monotonnym stylistycznie, nie uczepić się jednego słowa, bo ono zabija wtedy, jak się mówi w teorii komunikacji, szczęście komunikacyjne.
Witam Państwa. Jakbym jeszcze dodała, to profesor będzie ze mnie dumny, że moja praca mnie mega jara i jest spoko. Nie ja to wymyślałam, wierzcie mi, podejrzewam, że to nas bulwersuje najbardziej, nie? W ogóle dzięki Bartku, bo dzięki tobie ja też się dowiedziałam, że właśnie wkroczyłam w wiek przedstarczy, naprawdę.
Nie wiem, czy wiecie, ale w latach dziewięćdziesiątych jako młoda studentka miałam bardzo ekscytującą i bardzo interesującą pracę. Otóż pisałam wtedy do Gazety dla Młodzieży Popcorn. <laughs> Ja otrzymywałam wtedy bardzo dużo listów od młodych ludzi. My tak wracając pamięcią do tych czasów młodości, tak troszeczkę właśnie się też podśmiechujemy, kiedy myślimy o swoich problemach. Ale kiedy przyjrzeć się temu głębiej, to tak naprawdę mamy cały czas te same obszary troski i uwagi, ponieważ najważniejsza jest dla nas zawsze miłość. Jeżeli chodzi o kłopoty z nauczycielami, one zostają zastąpione przez trudności w pracy i z szefami. Natomiast ciało stanowi dla nas tak naprawdę wyzwanie przez całe życie, ponieważ martwimy się nim w aspekcie takim sprawnościowym, estetycznym, no i przede wszystkim zdrowotnym.
Jak patrzymy na człowieka jako, mm, jako pacjent, jako pacjentka, to nie dzielimy jej właśnie różnych narządach, e, tylko patrzymy na wszystko.
I pielęgnacja to dbałość o siebie na co dzień. Wschód sobie myśli o człowieka jako całość, nie? Widzi jednocześnie materię, energię, ducha, wszystko. Podejście jest i bardzo indywidualne i, i, i to czy w leczeniu, czy właśnie tej pielęgnacji. Jest bardzo subiektywna i jest skupiona na wewnątrz, tak jak mówiłam. Dlaczego? Dlatego, że wie, że to głębsze jest trwałe, to jest wieczne, że wieczność mamy w sobie.
Nie mylmy młodego biznesu, czy też młodości biznesu z kulturą startup, bo wcześniej oszalejemy. Luźna atmosfera to jest chaos. My wykonujemy badania organizacyjne i z ludźmi, którzy robią to ze mnie, my już sobie mrugamy okiem, jak nam wychodzi luźna atmosfera w badaniach, bo to zawsze znaczy chaos. Młody, dynamiczny zespół. To wasze ogłoszenia o pracę są, które jak czytam, to się wywracam. Zespół się w końcu zestarzeje i to też nie jest młodość biznesu. Pamiętajmy jeszcze o tym. A mówiąc już w pewnych szczegółach, dla mnie młodość biznesu to będzie młodość liderska na topie tego biznesu. Osoba na szczycie, jak chce rozwijać swój biznes, powinna zajmować się prawie że działalnością naukowo-badawczą, czyli tworzyć teoretyczne modele, które na razie są na kartce papieru albo w głowie. I oczywiście ludzie na szczytach organizacji tego nie robią, bo nie mają na to czasu, bo zajmują się działaniami operacyjnymi i grzebią się w, w kaka. Nie, żeby nie było tak od razu. Była pełna sala, było dużo dobrej energii. Jak goście wychodzili, to wyszło nam, że każda z osób jest co najmniej o sześć i pół roku młodsza.
Uważamy, że zasługujecie na to i bardzo dziękujemy, że zrobiliście coś dla siebie i spędziliście ten czas razem z nami.
dwa tysiące dwudziesty piąty już niedługo. Grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty już niedługo. Do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia za rok.